Dobra. Skupienie. Powaga. Muszą być dobre bitwy. Godzina dobrych gier. Godzina dobrych gier i kończę streama.
Are you sure about that?
A few minutes later.
O. Kurwa mać! Ja pierdolę. Ale chujowe zagranie. Nie wiem, no myślę.
Much later.
O kurde, 60 TP przejeżdża. Jak mi wyjebał! Nie.
RNG rozsądnie zagospodarował 10 złotych. Rucham. Rucham was wszystkich w tej grze. Ale ciebie, Kamilku, rucham z milościa.
No i gdzie jest ten opierdol?
No kurwa.
1 hour later.
To jakiś widz z czatu?
To jest jakiś gracz? Streamer?
Nie wiem.
<laughs> No nie wiem, no. Aktor. Opłacony czy nie? Nie, no kurwa! Co ja mam zrobić w tych bitwach jebanych? Myszka mi prawie zleciała. Nie wiem, no, serio się nie da grać.
No Kamilu, nie zagrałeś zbyt dobrze.